Cześć, jak co tydzień witam Cię na swoim kanale na YouTube poświęcony aranżacji wnętrz. Nazywam się Anna Pabian i zapraszam do kolejnego tematu. Cześć, witajcie moi drodzy. Ja zabieram się za test, który Wam obiecałam. Będzie to sprawdzenie wilgotności płyt panelowych. I tutaj już Wam za chwilkę pokażę, jakie dla Was płyty przygotowałam. Chcę Wam zademonstrować, dlaczego jest taka różnica w cenie, bo tutaj mamy, no w pewnym momencie mamy prawie 100 zł różnicy i ponad 100 zł różnicy. Jest to dość dużo, a wiemy, że zazwyczaj jak się sugerujemy w sklepie, to tą ścieralnością. I teraz właśnie dzięki temu testowi pokażę Wam, na co tak naprawdę zwracać uwagę i dlaczego jest taka różnica w cenie. I tutaj nam wyjdzie tak jakby ta wytrzymałość paneli. I im mniejsza wilgotność wchłonięcia do takiej paneli, tym mniej nasze panele, nasza podłoga będzie się ruszała, czyli będzie bardziej wytrzymała. Zapraszam na teścik. Przygotowałam dla Was trzy kawałki paneli. Ja je jeszcze sobie przetnę na mniejsze kawałki, bo wrzucę sobie je do słoika z wodą. I teraz tak, tutaj mamy najdroższą płytę. Ona kosztuje około 179 zł. Płyta z panela o grubości około 8 mm. Te będę miała inne trochę grubsze, natomiast są to wszystkie A6, AC6, AC6, czyli ta sama ścieralność. Tylko chcę Wam pokazać, na czym polega różnica w cenie, czyli ta 179, tu mamy AC6 za około 80 parę, tu mamy za niecałe 50. Tak więc tutaj zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Przeprowadziłam test na AC6. Tutaj skupiłam się bardziej nie na ścieralności, natomiast na gęstości płyty, czyli jaką wytrzymałość mają te panele na wilgoć panującą w danym pomieszczeniu. Ja dosłownie je utopiłam w słoiku wody, tak więc tutaj no, było dość drastycznie. Natomiast myślę, że test udany, ponieważ tak, mieliśmy trzy panele AC6. Tu był za 180 mniej więcej, 50 zł i za 80 zł panel. Wszystko AC6 i teraz tak, po 12 godzinach te dwa panele, one przybrały nam około 2 mm dodatkowo. Ten miał około 3 mm dodatkowo. Tutaj zwróćcie uwagę jeszcze, ja Wam pokażę na środek panela. Przy tych widać, że one mają inną tak jakby strukturę w środku, czyli mają bardziej mają zmielone te wiórka, one są widoczne.
Inaczej wyglądają, zobaczcie sobie, postaram się Wam to pokazać. Ten natomiast panel, który już troszeczkę więcej nam napuchł, on miał taką bardziej zmieloną tą strukturę, widzicie? Ona już się różni od tych dwóch pozostałych, czyli już ten środek tej płyty jest zdecydowanie inaczej przygotowany, wyprodukowany, już się nam różni. Po 24 godzinach to wyglądało tak, że te właśnie dwie płytki, te dwie, które wcześniej urosły nam o 2 mm, urosły o kolejny 1, czyli w sumie mieliśmy 3 mm, natomiast ten panel, który urósł nam już 3 mm, dobił nam aż w sumie do 16 mm, czyli jest to dość sporo, jeżeli chodzi o panel, czyli w dalszym ciągu on nam pęczniał. Co ciekawe było to, że w momencie, kiedy zostawiłam jeszcze te słoiki z wodą na dzień kolejny, to te już przestały się nasączać, a ten dalej puchnął. Później zrobiłam coś takiego, że wyciągłam te panele, wytarłam je i zostawiłam na około tygodnia czasu. I zobaczcie sobie, każdy ten panel, wiadomo, że tutaj będzie miał już jakiś uraz po tym kontakcie z wodą i już te obrzeża nie są tak idealne, jak były na samym początku. Natomiast po wyschnięciu, jak sobie zobaczycie, to one mniej więcej wróciły tak jakby do tego zbicia takiego, czyli mamy dalej tą zbitą płytę. Natomiast tutaj, jak zobaczycie, ten panel, ten co sączył się coraz bardziej, no niestety utworzyły nam się takie pęknięcia, czyli zobaczcie tutaj już ten efekt taki spotkania z wodą jest zdecydowanie bardziej wyraźny i bardziej to wpłynęło na, widzicie tutaj, na tą wilgoć. Tutaj mamy rozszczelnienia, mamy takie rysy, tam już ta płyta się nam bardziej rozeszła. Tak więc, moi drodzy, jeżeli będziecie kupować panele, ja wiem, że nikt nie będzie testów robić za każdym razem, ale sprawdźcie sobie gęstość płyty HPL, z której została wykonana taka podłoga, ponieważ im będzie gęstsza płyta, tym będzie bardziej odporna na wilgoć i tym sposobem ona będzie mniej nam się poruszała, pływała po tej podłodze, będzie bardziej odporna, będzie mocniejsza płyta, twardszy panel i będziemy się mogli dłużej cieszyć taką podłogą. Tak więc jeżeli podobał Ci się ten filmik i jesteś ciekaw następnych odcinków i chcesz więcej takich testów, to zapraszam Cię do subskrypcji, do lajkowania, do udostępniania, mi to będzie bardzo pomagało, a będzie mnie też również motywowało do tego, żeby więcej takich filmików, takich doświadczeń przygotować właśnie dla Was, żeby Wam ułatwić Jakikolwiek późniejszy wybór, bo wiemy, że w sklepach niestety wszystkiego się nie dowiemy i tak jak tutaj w tym przypadku, jeżeli chodzi o gęstość płyty, to tutaj musimy bardzo dokładnie tak jakby sprawdzić kartę techniczną, dowiedzieć się, z czego ta płyta HPL jest wykonana i jak te panele będą po prostu w użytkowaniu później. Tak więc dziękuję Ci bardzo, że spędziłeś chwilkę na oglądnięcie tego filmiku i do zobaczenia. Cześć, pa!